Jesteśmy na budowie pensjonatu w miejscowości Jacnia, zlokalizowanego przy stoku narciarskim. Powierzchnia użytkowa tego obiektu wynosi około tysiąca stu metrów kwadratowych, w tym pełne zaplecze gastronomiczne, uniwersalna sala gastronomiczno-szkoleniowa i trzynaście pokoi trzyosobowych typu hotelowego. Fajna lokalizacja, Roztocze. Przed bodajże miesiącem został przekazany w odległości około dosłownie dwustu metrów nowy zbiornik wodny, retencyjny. Z czasem będzie służył również rekreacji. Ściany wznoszone tradycyjnie, ściany piwniczne z bloczków betonowych, ściany parteru z bloczków gazobetonowych, natomiast poddasza z bloczków YTONG, ściany zewnętrzne, natomiast wewnętrzne z bloczków silikatowych Silka grubości osiemnastu centymetrów o, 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 o bardzo dobrych parametrach izolacyjności akustycznej. Stropy typu filigran, bardzo dobre stropy, <laughs> aczkolwiek bardzo pracochłonne. Dach będzie konstrukcji drewnianej, przykryty, przykryty, przykryty blachą. Elewacja zewnętrzna częściowo w metodzie lekkiej mokrej, częściowo, czyli styropian, wyprawa silikatowo-silikonowa, okładziny cokołów i elementów ścian z kamienia naturalnego, a część elewacji metodą lekką suchą z, wykonywa- z wykorzystaniem szalówki drewnianej. Dość sporo stosujemy silki i, i tonga. Silka ma bardzo dobre parametry izolacji, izolacyjności akustycznej, jednocześnie, jednocześnie od, e, wytrzymałościowe, ale w obiektach typu hotele, pensjonaty jest to bardzo ważne, a y, wiążemy to y, po prostu z wykonywaniem wówczas ścian zewnętrznych z y, Ytonga, gdzie, gdzie, gdzie nas, y, w prosty sposób y, wykonuje się wiązanie ze względu na jednakowe wysokości, wysokości tych y, dwóch materiałów. Myślę, że standardowym y, obiektem zrealizowanym przez y, moją firmę jest Hotel Artis na granicy Zamościa i Sitańca, gdzie pierwszy etap był realizowany około czterech lat temu. Łącznie obiekt liczy w tej chwili około siedem tysięcy metrów kwadratowych, w tym pełen kompleks spa, basen, kręgielnia, squash.